Hala przy Grunwaldzkiej, witamy bardzo serdecznie. Kolejny mecz futsalowców toruńskiego Marwitu, czternasta kolejka Futsal Ekstraklasy. Marwit rozpoczyna tę rundę rewanżową, bo jesteśmy już podczas rundy rewanżowej bardzo, bardzo przyzwoicie, dlatego że w poprzednim spotkaniu również z akademickim zespołem, zespołem z Katowic, Torunianie wygrywają siedem do dwóch, a tutaj mamy kolejnego akademika przeciwko sobie, czyli drużyna A Z S-u Uniwersytetu Gdańskiego w białych spodenkach, białych getrach i niebieskich koszulkach. Marwit tradycyjnie już te czarne koszulki z pomarańczowymi emblematami. Jesteśmy na początku drugiej części tego spotkania. Prowadzenie marchewkowych dwa do zera. Przypomnijmy, że w pierwszym spotkaniu ekipy, która do tej pory, czy z ekipą, która do tej pory wygrała tylko jedno spotkanie i jedno zremisowała. Mowa o drużynie A Z S-u Gdańskiego. Wynik siedem do dwóch korzystny dla toruńskiego Marwitu. Zwycięstwo w Gdańsku na początku sezonu, a teraz oglądamy stały fragment gry. Rzut wolny z niewielkiej odległości. Strzelał Mikola Morozow, ale prosto w zawodników A Z S-u Gdańskiego. dwa do zera prowadzi Marwit. Popatrzmy może w tej chwili, jak padły te dwie bramki strzelone w pierwszej części spotkania. Autorem obu z nich był Denis Demiszew i podania asysty przy obu bramkach Mikoli Morozowa. Siódma minuta czterdziesta czwarta sekunda, pierwsza bramka, koronkowa akcja dwójki Demiszew-Morozow i Marwit prowadzi jeden do zera. Tak padła pierwsza bramka w tym spotkaniu. Druga, no y, trzeba powiedzieć, że dużo się nie różniła od pierwszej również. Atak dwójki Morozow-Demiszew, raczej pozycyjny, trzeba przyznać. No i dwunasta minuta trzydziesta pierwsza sekunda, dwa do zera. Marwit prowadzi z ostatnią drużyną w tabeli. Ten wynik nie zmienia się od prawie dziesięciu minut, czystych minut gry. Bez przerw, rzecz jasna, licząc wobec tego na razie bez niespodzianki trzecia drużyna w tabeli prowadzi dwa do zera z ostatnią ekipą Futsal Ekstraklasy. Sędzia uznaje, że to będzie kolejne przewinienie po stronie toruńskiego Marwitu. Trzy faule Marwitu, jeden A Z S-u Gdańskiego.
No właśnie, no właśnie i tak kończą się właśnie
dwunasta minuta trzynasta sekunda drugiej połowy.
sytuacje, które no z jednej strony nie można wykorzystać. Gra się tak na dokończenie tego spotkania. No i przychodzi właśnie taki moment jak teraz. trzydziesta trzecia minuta tego meczu. Gospodarze uśpieni zupełnie, mocny strzał. Maciej Foltyn nawet nie zareagował po tym uderzeniu Wojciecha Pawickiego i mamy dwa do jednego. No i mam nadzieję, że przynajmniej taki niekorzystny na pewno element dla gospodarzy wpłynie korzystnie na widowisko tego spotkania, na widowiskowość, bo no, gospodarze Marchewkowi troszeczkę za szybko chcą tutaj przynajmniej mentalnie na boisku kończyć to spotkanie. Spora nerwowość i wysoka temperatura na ławce rezerwowych Marwitu. dwadzieścia cztery sekundy do zakończenia tego pojedynku. dwa do jednego Marchewkowi prowadzą z A Z S, z A Z S-em Gdańsk. Ostatnie piętnaście szesnaście sekund. Marcin Szymański! Intuicyjnie Foltyn chyba nawet nie widział e, tej piłki, a obronił, kucając już w zasadzie, piłka trafiła go w nogę. Na dziesięć sekund przed zakończeniem tego meczu mogło być dwa do dwóch. Lebiedziński. Mikola Morozow, dwie sekundy do końca. No cóż, inaczej powiedzieć nie można. Marwit wymęczył zwycięstwo nad ostatnią drużyną w tabeli, nad A Z S-em Gdańsk. Maciej Foltyn łapie piłkę. Cieszą trzy punkty, ale naprawdę widowisko nie było, powiedzmy, porywające i zachęcające tutaj do oglądania. Najważniejsze jednak, że Marwit z dwiema ostatnimi drużynami w tabeli, w dwóch ostatnich kolejkach i z akademikami z Katowic na wyjeździe i teraz po tym meczu z A Z S-em Gdańsk notuje komplet sześciu punktów, dwa do jednego. Dwie bramki strzelone w pierwszej połowie przez Denisa Demiszewa, w drugiej połowie nie oglądaliśmy gola, nie oglądaliśmy bramki w wykonaniu toruńskiego Marwitu, który pozostaje tym samym na trzecim miejscu w tabeli.